Dobry widzowie, to ja, Filip. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Minecraft. Dużo rzeczy się zrobiło. Tak o wygląda mój domek. Mam tutaj łazienkę, bo was nie oprowadzałem. Tutaj jest nick, tak. Tutaj mam tak o wygląda mój domek. Tutaj jest mój brat Alan. Cześć, Alan.
Hej.
Chcę wam pokazać moje Filipowice. Tutaj mam Alana domek. Dzwonek. Ma tutaj taki ładny domek. No, budowaliśmy razem, tak, Alan?
Tak.
Tutaj mamy McDonalda. Tutaj mamy te takie, że zamawiamy sobie jedzonko. Tutaj mamy stolik, tutaj jest, no, rzecz. Czy te takie kuchenne. Bank był, ale nie widzieliście, jak był skończony. Bo nie był.
A to moje złoto są.
No i to Alan. Alan tym się całym zajmował, prawda, Alan?
No.
Ty całym tym się zajmowałeś. Tutaj Alan zrobił takie rzeczy. Tutaj są nasze. Alan ma dużo pieniążków. Tutaj jest safe. Ale tędy się wchodzi i tam jest safe. No dużo rzeczy tam jest. Nie będziemy pokazywać. Strasznie dużo rzeczy mamy. Mój wieżowiec widzieliście. Alana wieżowiec nie widzieliście. Alana wieżowiec. Tak wygląda. To jest wielka taka jedna. No mamy tutaj. Wejdziemy sobie tutaj. Alan ma o dwie kratki wyższy. Ma Alan strasznie. Pokażę wam tak z góry. Filipowice. Jeszcze pójdziemy do parku zaraz, ale mamy policję, mamy moją rezydencję. No dużo rzeczy. Dobra.
Mogę dednąć?
Możesz dednąć, jak chcesz. Ale itemów nie będę zbierać się. A i mamy szkołę jeszcze. Tutaj będzie szpital i hotel jeszcze się pojawi. No i no.
Jesteś.
Idziemy do szkoły. Ja do szkoły idę.
A, do szkoły.
Szkołę mamy. Szkoła wygląda tak. To są szafki szkolne. Tutaj mamy jadalnię. Na górę mamy łazienki. Damska. Chłopska. Alan ma 3 prace. Alan jest budowniczym, jest nauczycielem
I kopalnikiem.
i jest moim taką rezydencją usługową.
4 i kopalnikiem.
No, kopalnikiem, ale za dużo pieniędzy. Możesz tam znaleźć pieniądze jakieś, ale no za dużo nie.
Złoto, diamenty. Ale diamenty u nas są zabronione, złoto też. Tylko żelazo, kamień i drewno.
Czyli jak wykopiemy diamenty, to idzie do zgniatarki, czyli do lawy.
No. Mamy wszędzie zgniatarki. Mamy policję. Już wam pokazuję, jak wygląda. Tutaj mamy nasz sklep, ten jest to. Może wam pokażę moją rezydencję. Tutaj jest Alana biuro, o rezydencja.
<laughs>
Tutaj są innych. I tutaj jest moje biuro.
Oła, walnęła łeb.
Ja tu zawsze siedzę. No i ktoś będzie chciał działkę sobie, nie wiem, wykupić działkę, podchodzi do mnie i płaci mi za działkę, no i no. Bardziej dla Alana płacą dla działkę, ale jak Alan chce kupić, to mi płaci za działkę. Na przykład Alan sobie chce zrobić dom nowy, no to idzie do mnie i płaci. No i ostatnia rzecz, czyli park. Ja idę do parku, Alan. Jak coś.
Ej.
I na 5, na nie wiem, na 100 łapek będzie piosenka z Alanem. I na 5, na subskrypcji idzie 100, to będzie Alanem z Alanem piosenka, a na 10 tysięcy, nie, no może 3000 i buduję nowy wieżowiec i mój nowy domek i Alan buduje nowy domek. No bo Alan za bardzo nie, ale no będę ja usił pewnie, bo mój wieżowiec nie jest taki, no i domek mój też jest taki inny. Tak wygląda mój, no i Alanek, Alan, może dla Alana założymy kanał na YouTube. Co, Alan?
Mhm.
10 tysięcy łapeczek, no i Alan, zakładamy dla Alana kanał. Dobra, Alan?
Mhm.
No, ty lama!
Boże.
Nie, Alan, nie bij lam, nie wolno bić, rozumiesz?
Mhm.
<coughs> Nasza fontanna.
Zwierzątko.
No nie wolno bić zwierzątek. Villagerowie przyszli. Już do nas wrócili. Alan?
Mm.
Powiedz, no Alan, chodź tu. Powiedz, co robisz? Co lubisz robić?
Kopać.
Kopać. Alan lubi bardzo kopać. Tak, tak widzowie. Alan lubi bardzo kopać. Alan, może zaśpiewajmy jakąś piosenkę razem.
Jaką na przykład? Pedro, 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 P, Anzane Keno, Reno, T, albo Sigma, Sigma, boy, Sigma, boy, Sigma, boy.
Pedro, Pedro,
Każda jej dziewczątka chodzi, tańczy bystry bój.
Ja idę do kopalni.
Sigma, Sigma, boy, no. A pokażę wam, jaką Alan wykopał dziurę wielką. To Alan wszystko robił, ja nic. Popatrzcie. Tutaj nic nie było. Odtąd tutaj się kończyło. A patrzcie teraz na to. Alan nawet się tutaj dokopał, aż tutaj się dokopał, bo to jest wielko. No popatrzcie sobie. No co to jest?
Tu nara.
U niej zaraz ginę, ale masz jedzenie, bo ja nie mam.
Nie mam.
Kurde, dobra. No, Alan zrobił coś takiego właśnie. Patrzcie. Tam do końca już jest, ale ja zawracam, bo ja umrę zaraz z głodu.
Tu mam kurczak jednak.
O, to daj, daj, daj szybko coś. Coś daj, przynajmniej coś do jedzenia.
Kurczaka ma, bo zabiłam.
Dobra, to daj. Czemu zabijesz zwierzątka?
No. A to dzięki za
Już złamałeś zasadę.
A ty zaraz mnie zetniesz. Ja śpię, zostaw to ja to zetnąłem. <laughs> A ja mam tylko pół serduszka.
Zabrało ci tylko pół serduszka.
A mogę jeszcze pokopać?
Nie. Musimy z widzami się pożegnać. A, no i jutro wlatuje odcinek z Robloxa. Może Alan ze mną też będzie grać w Robloxa, co Alan?
O, mam jedzenie.
O, a przecież tutaj są nasze skrzynki jakieś.
To trzymaj. Dam ci. Ja nie mam. No.
Dobra, dobra. No i dajcie 100 łapeczek do góry, żeby zobaczyć Alana wioskę, Alanowice. No to Alan się żegnamy, kucamy i papatki!
No. Bye bye.
Alan chciał wam coś powiedzieć.
Lubimy was.
Tak, papatki!
Bye.
Popatrzcie na Alana, popatrzcie na Alana. Papatki!